To moment przejęcia przez siły Izraela 497 ochotników wolontariuszy z 46 państw. Załoga płynąca flotyllą zmierzała z pomocą humanitarną do strefy Gazy. Na pokładach jednostek wchodzących w skład flotylli znajdowali się Polacy. Poseł Franciszek Sterczewski i, jak podaje Defense 24, prezes Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Palestyńczyków Polskich Omar Faris, prezes Stowarzyszenia Nomada Nina Ptak, a także dziennikarka i aktywistka Ewa Jasiewicz. Ten abordaż wyglądający groźnie spowodował szereg działań na najwyższych szczeblach na arenie międzynarodowej. Mowa tu m.in. o ultimatum Donalda Trumpa, odpowiedzi Hamasu i reakcji przedstawicieli wielu państw. Jakie potencjalnie kierunki rozwoju wydarzeń rysują się dziś na geopolitycznej scenie Bliskiego Wschodu?
SFD świętuje 25 lat na FIWE. Największe targi fitness w Polsce. Zero nudy, maksimum wrażeń. 3-5 października w Nadarzynie.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Jeżeli widzicie to wideo, to znaczy, że zostałem porwany przez siły okupacyjne Izraela na międzynarodowych wodach podczas pokojowej misji humanitarnej Global Sumud Flotilla.
Informacja o przejęciu załogi flotylli obiegła cały świat. Ministerstwo Spraw Zagranicznych zapewniło, że polscy obywatele są bezpieczni i nikt nie ucierpiał. Kancelaria premiera uwzględniła w komunikacie, że konsul generalny jest na miejscu. Państwo polskie pomoże każdemu obywatelowi w kryzysowych sytuacjach.
Polska konsekwentnie, polska dyplomacja prowadzi bardzo racjonalną politykę względem państwa Izrael, to znaczy uznaje, że to państwo jest w pewnym sensie sojusznikiem państw zachodnich, natomiast nie wyklucza to uznawania istnienia Palestyny czy autonomii palestyńskiej. Najlepszy przykład mamy w Polsce ambasadora Palestyny, tak? I to nie jest wcale takie oczywiste, więc w tym wypadku Polska optuje za rozwiązaniem dwupaństwowym, więc jakby nie ma konfliktu polskiej, tej powiedzmy myśli polityki zagranicznej, nie ma dylematu, czy popieramy Izrael, czy popieramy Palestynę. Polska popiera prawa państwa izraelskiego i prawa państwa czy autonomii palestyńskiej, jakbyśmy tutaj tego nie rozwinęli. I wychodząc dalej, To mamy w polityce makro, natomiast w polityce mikro mamy pewne działania polskiej dyplomacji ad hoc odnośnie tej sytuacji. Wydaje mi się, że służby konsularne nie mogły zrobić nic innego i z tego co wiem, w momencie, kiedy Netanyahu miał ogłosić aneksję zachodniego brzegu Jordanu, to jednak polskie służby dyplomatyczne pomogły zachodniego brzegu Jordanu zrobić jakąś ewakuację i w tym wypadku pomagają też polskim obywatelom zatrzymanym, którzy uczestniczyli we flotylli Sumud, w tej globalnej flotylli dotyczącej pomocy humanitarnej.
Swoje zdanie wygłosił także Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych wielokrotnie apelowało, aby w pewne rejony świata nie podróżować. Są takie kraje jak Iran, Białoruś, Rosja, które po prostu biorą obywateli państw zachodnich za zakładników. I powiem brutalnie tym, którzy chcieliby złamać nasze rekomendacje. Nie mam zakładników na wymianę. Jedziecie na własną odpowiedzialność.
Nie rozumiem całej tej publicystyki, typu stwierdzenia nie mamy zakładników na wymianę. Ja uważam, że geopolityka powinna być robiona bardzo na chłodno i mam wrażenie, że tutaj ministra Sikorskiego poniósł jednak temperament dziennikarza, publicysty, którym był. I też w kontekście jego kariery jako reportera wojennego, ja też na wojny jechałem, jeździłem na różne wojny, to też nie rozumiem wypowiedzi ministra Sikorskiego powtarzanej cyklicznie, że my ostrzegamy obywateli, jeżeli tam się wybiorą, no to robią to na własną odpowiedzialność i tak dalej, bo to jest w pewnym sensie oczywiste. Natomiast jaki ma sens istnienie placówek dyplomatycznych, jak właśnie nie pomaganie obywatelom nawet w opałach, nawet jeżeli oni sami w pewnym sensie, mając tego świadomość, trochę sprokurowali te problemy, w nich uczestniczyli i tak dalej. Kasus na przykład wyciągania z więzień Polaków, którzy byli w Syrii. Służby dyplomatyczne państwa polskiego mają obowiązek chronić obywatela za granicą bez względu na to, co zrobił i w jakich okolicznościach się tam znalazł. Koniec, kropka. I ja bym nie stawiał na publicystykę w tym wypadku, to co minister Sikorski powtarzał o tych zakładnikach, tylko jasno i klarownie powiedział, pomagamy, jesteśmy z wami, wykonaliśmy to, dziękuję, do widzenia.
W oświadczeniu dla kuwejckiej agencji prasowej KUNA minister spraw zagranicznych Kuwejtu powiedział, że ministerstwo dokłada wszelkich starań, aby zapewnić bezpieczeństwo zatrzymanym obywatelom i doprowadzić do ich jak najszybszego uwolnienia.
Gazze'de çocukların açlıktan öldüğü barbarlığa dikkat çekmek ve Filistinli mazlumlara insani yardım götürmek için yola çıkan küresel Sumud filosuna yönelik Haydutluğu lanetliyorum.
Z kolei niemiecki rząd wezwał Izrael do zapewnienia bezpieczeństwa wszystkim członkom flotylli z pomocą humanitarną dla strefy Gazy, którzy zostali zatrzymani i dotarli na ląd. W wielu państwach doszło do masowych demonstracji w geście poparcia dla Gazy i potępienia przejęcia globalnej flotylli humanitarnej. Na wideo widzimy protesty w Londynie, Turcji, Grecji, Berlinie, we Włoszech i w Szwecji. Tu na ulice Madrytu i Barcelony wyszli studenci i uczniowie szkół średnich.
Wydaje mi się, że co prawda flotylla Sumud nie dotarła do wybrzeży strefy Gazy, ale w pewnym sensie pomogła Hamasowi przyjąć warunki rozejmu. Dlatego, że presja międzynarodowa na obecną sytuację, żeby zawrzeć pokój, no raczej mówmy o rozejmie, a nie o pokoju na razie, czyli zawieszeniu ognia, była tak duża właśnie z powodu tej flotylli, więc w pewnym sensie pośrednio wielkim sukcesem tej flotylli jest to, że Hamas przyjął warunki Trumpa. Oczywiście wiemy, że były zakulisowe negocjacje, wiemy, że Hamas początkowo się nie zgodził na to i tak dalej. Na konkrety zaczekajmy, ale no jednak na ulicach strefy Gazy z wielkim entuzjazmem przyjęto to, że są wstępne zgody na rozejm, wstępne zgody na zawieszenie ognia. To już jest bardzo dużo, moim zdaniem to jest ogromny sukces tej flotylli, jakbyśmy jej politycznie nie oceniali, dlatego że ona wytworzyła bardzo dużą presję międzynarodową, także na Hamas.
Zatrzymywanie osób fizycznych na morzu otwartym, bez względu na to, jakie są tam intencje, wskazania. Oczywiście są wyjątki w prawie międzynarodowym publicznym, ale ich katalog to jest naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć. Takie sytuacje, w których to takie zatrzymanie jest no, przedmiotowe i jest uzasadnione. Tutaj z taką sytuacją nie mieliśmy do czynienia, tylko no, domniemaniem ze strony izraelskiej, że to może stanowić zagrożenie, że będzie to jakaś kontrabanda, przemyt. Bo jak rozumiem, strona izraelska w taki sposób to próbuje argumentować. No, po pierwsze to niezgodne z prawem międzynarodowym, no ale nie takie rzeczy dzieją się w polityce międzynarodowej ostatnio, które nie są zgodne z prawem międzynarodowym, więc zdążyliśmy się już chyba niestety wszyscy do tego przyzwyczaić. Inna sprawa, właśnie tak jak pani redaktor wspomniała, jak reaguje na to społeczność międzynarodowa i śmiem twierdzić, że gdyby doszło do takiej akcji na przykład ze strony władz polskich, nie wiem, byśmy pojmali obywateli duńskich z jakichś jachtów na morzu otwartym, pod byle tam pretekstem, no to by się to odbiło tak szerokim echem, że dzisiaj no, kamień na kamieniu by nie został w mediach. Natomiast tutaj, no, jak widać, jest taka zmowa.
Ta presja, zwłaszcza w państwach Zachodu, bo to oczywiście nie dotyczy wszystkich państw na świecie, ale jeżeli mówimy o państwach Zachodu, w tym w Polsce, no to myślę, że ta presja jest no, prawie że żadna, a ze strony polskiej można powiedzieć wprost, jest żadna.
Jaka przyszłość w najbliższym czasie czeka na posła Sterczewskiego? Jak poinformowało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, konsul RP w Izraelu spotkał się z trojgiem polskich obywateli zatrzymanych na pokładzie statku flotylli płynącej do strefy Gazy. Nasi obywatele są bezpieczni, zdrowi, mają możliwość konsultacji prawnej i lekarskiej. Obywatelom RP zaproponowano możliwość skorzystania z przyspieszonej procedury opuszczenia Izraela i powrotu do Polski jeszcze dziś. Ambasador Izraela zapewnił, że Izraelowi zależy na jak najszybszej deportacji wszystkich zatrzymanych. Jednak wymaga to zgody samych zatrzymanych. Wszyscy odmówili podpisania deklaracji o dobrowolnym poddaniu się deportacji. Oznacza to, że będą teraz oczekiwać na rozprawę przed sądem Izraela.
Bardzo dobrze, że się nie zgodził na to, bo widzę, że tutaj solidarnie wszyscy Polacy się nie zgodzili. Znaczy na ten moment, według tej wiedzy, którą mam, solidarnie postanowili stanąć przed izraelskim sądem. Ja uważam, że to jest bardzo dobry krok, dlatego że teraz izraelski sąd będzie musiał wydać werdykt, jak traktuje tego rodzaju misję. A przypomnę, że uczestnicy tej flotylli, bez względu jak ich politycznie oceniamy, proponowali, organizatorzy Sumud proponowali płynięcie do portu w Aszdod, kontrolę tego, co wożą IDF i z poparciem Izraela dostarczenie tego do strefy Gazy. To nie było tak, że oni chcieli ominąć okręty wojenne izraelskie i, prawda, ignorując całkowicie sygnały izraelskie, rozdać tam pomoc tego. No to byłoby, widzieliśmy, no przecież był abordaż na to statku. Więc teraz izraelski sąd będzie to musiał ocenić i wobec tej presji międzynarodowej, która jest, być może pojawią się pewne precedensy, że po prostu ten wyrok będzie symboliczny i oni będą po prostu deportowani z tym symbolicznym wyrokiem. I ten symboliczny wyrok będzie oznaczał, że jest szansa na pomoc humanitarną dla strefy Gazy, bo przypomnę, że Netanyahu ją straszliwie ograniczył.
Prezeska Stowarzyszenia Nomada Nina Ptak, zatrzymana na pokładzie flotylli Sumud, rozpoczęła strajk głodowy w izraelskim areszcie w ramach protestu wobec nielegalnych działań Izraela oraz w solidarności z uwięzionymi i torturowanymi Palestyńczykami. Co działo się na politycznej arenie międzynarodowej? Donald Trump postawił Hamasowi ultimatum. Prezydent zaznaczył, że ostateczne porozumienie z Hamasem musi zostać podpisane do niedzieli do godziny 18 czasu Waszyngtonu.
W innym przypadku, ostrzegł, rozpocznie się skala działań wojskowych, jakiej świat nie widział. Jak oznajmił Donald Trump na platformie Truth Social, Hamas od wielu lat stanowi bezwzględne i brutalne zagrożenie na Bliskim Wschodzie. Zabijał ludzi i sprawiał, że życie stało się nie do zniesienia, co kulminowało masakrą 7 października w Izraelu. Ofiarami były niemowlęta, kobiety, dzieci, osoby starsze oraz wielu młodszych mężczyzn i kobiet, chłopców i dziewczyn, którzy szykowali się do wspólnego świętowania przyszłości.
W miniony poniedziałek, czyli 29 września, Donald Trump oficjalnie przedstawił 20-punktowy plan pokojowy dla strefy Gazy. To zostało ogłoszone wspólnie z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu, który stwierdził, że ten plan popiera. Jakby główny element tego planu zakładają po pierwsze uwolnienie wszystkich przez Hamas, uwolnienie wszystkich przetrzymywanych zakładników, a także zwrócenie ciał tych zakładników, którzy już nie żyją. W zamian za to z kolei sam Izrael ma zwolnić przetrzymywanych członków Hamasu, a także pozostałe osoby z Palestyny, które znajdują się, chyba tak można to ująć, w izraelskiej niewoli. Ponadto ten plan nakreśla taką całościową perspektywę stworzenia przejściowego rządu w strefie Gazy, rozlokowania na terenie międzynarodowych sił pokojowych oraz odbudowy zniszczeń wojennych. Ten plan jest rzeczywiście dosyć obszerny. Tutaj warto dodać jeszcze, że rzeczywiście Donald Trump postawił jednocześnie Hamasowi ultimatum, że jeżeli do końca niedzieli Hamas nie zgodzi się na zaakceptowanie tego planu, to rozpęta się, cytując Donalda Trumpa, piekło na ziemi. I w tym momencie pojawiły się informacje, że rzeczywiście Hamas zgodził się przynajmniej częściowo na ten plan pokojowy, na pewno zgodził się na zwolnienie przetrzymywanych zakładników, co miałoby również oznaczać, że Izrael uwolni 250 więźniów skazanych na kary dożywotniego więzienia, plus około 1700 pozostałych członków, pozostałych Palestyńczyków, którzy nie są członkami Hamasu, nie byli skazani, a którzy przetrzymywani są właśnie przez Izrael. Ponadto dojdzie do wymiany ciał zabitych zakładników i ewentualnie poległych izraelskich żołnierzy. Izrael również wyda ciała zabitych członków Hamasu oraz zabitych Palestyńczyków. Natomiast największe wątpliwości dotyczą tego, czy Hamas miałby brać udział w formowaniu nowego rządu w strefie Gazy. Ten plan pokojowy Donalda Trumpa zakłada, że Hamas w ogóle zostanie z tego procesu wyłączony. Tymczasem przedstawiciele Hamasu cały czas deklarują, że oni będą mieli jakiś udział w tworzeniu tej nowej administracji. Tutaj warto dodać, że jeszcze w ten weekend ma odbyć się konferencja w Kairze.
Z udziałem przedstawicieli Hamasu. Do Kairu leci już Steve Witkoff, czyli specjalny wysłannik amerykańskiego prezydenta do spraw Bliskiego Wschodu. Leci także jego zięć Jared Kushner, który jest bardzo wpływową osobą w amerykańskiej administracji. To oni będą na tej konferencji reprezentować Stany Zjednoczone. Rzeczywiście takim przełomowym momentem było oświadczenie Donalda Trumpa, czy właściwie takie postawienie również, może nie ultimatum, ale wydanie polecenia w pewnym sensie Benjaminowi Netanyahu, że Izrael ma zakończyć działania wojenne w strefie Gazy, mają ustać ataki powietrzne, mają ustać ostrzały artyleryjskie. Zdaniem Tel Awiwu te działania zostały wstrzymane, działania ofensywne, podejmowane są tylko niewielkie działania o charakterze defensywnym, chociaż z samej strefy Gazy napływają informacje, że dochodziło do ataków minionej nocy i zginęło przynajmniej kilkanaście osób. Te informacje na razie jest trudno zweryfikować, natomiast wydaje się, że rzeczywiście sama bardzo duża operacja ofensywna Izraela została wstrzymana. Tutaj warto zauważyć, że Izrael w ostatnich dniach ogłosił, że zamierza przejąć kontrolę w zasadzie nad całą północną częścią strefy Gazy, wypchnąć Palestyńczyków do terenów położonych na południe. Ta operacja zostaje tymczasowo wstrzymana. Ten plan pokojowy spotkał się z takimi pozytywnymi reakcjami międzynarodowymi. No i wydaje się, że rzeczywiście w tym momencie jest realna możliwość osiągnięcia czy trwałego pokoju, zobaczymy. Na pewno zawieszenia broni. Jak mówię, tutaj kluczowa będzie kwestia tego, czy w jakiej formule Hamas miałby uczestniczyć w tworzeniu tego nowego rządu w strefie Gazy, no i na ile będzie przebiegała również demilitaryzacja strefy Gazy, bo pamiętajmy, że ten 20-punktowy plan pokojowy zakłada zlikwidowanie wszystkich instalacji, na przykład podziemnych tuneli, które były wykorzystywane przez Hamas, uniemożliwienie przemycania do strefy Gazy amunicji oraz uzbrojenia, no czyli stworzenie strefy Gazy rzeczywiście takiej strefy zdemilitaryzowanej. No i ten plan zakłada również odbudowę strefy Gazy całościową. Zdaniem prezydenta Donalda Trumpa no miałoby się to stać, Gaza miałaby się stać kwitnącym, wspaniałym miastem na Bliskim Wschodzie. No tutaj pamiętajmy, że retoryka Donalda Trumpa zawsze jest taka dosyć kwicista, on uwielbia używać tego typu przymiotników, ale rzeczywiście no, ten plan ma właśnie taki całościowy wymiar, nie tylko dotyczący zawieszenia broni, czy właśnie wymiany zwolnienia zakładników przetrzymywanych przez Hamas i uwolnienia członków Hamasu przez Izrael oraz innych przetrzymywanych Palestyńczyków, ale też to całe szersze spektrum mające na celu zdemilitaryzowanie strefy Gazy i jej odbudowę.
Prezydent Trump dotrzymuje słowa, bo powiedział kiedyś bardzo wyraźnie, kilkukrotnie, że jeżeli Hamas zwolni zakładników, no to będzie zupełnie inna rozmowa, tak? No, na razie zadeklarował, że zwolni, bo nie tyle zwolni. Ale jak zwolni wszystkich zakładników, no to on wtedy będzie wywierał presję na rządzie Izraela, czy osobiście na premierze Netanyahu, żeby te działania zbrojne w strefie Gazy przerwać. I jak widać, jest konsekwentny tutaj, no, tego nie można zarzucić. I jak rozumiem, to jest konsekwencją, to te wczorajsze słowa prezydenta Trumpa są konsekwencją tych jego deklaracji i deklaracji Hamasu. Ale na tym etapie tutaj, pani redaktor, zwróćmy uwagę na to, że to są deklaracje, tak? To są deklaracje, bo to się jeszcze nie zmaterializowało. Nie takie rzeczy działy się przez poprzednich 2 latach. I już co najmniej, no niech policzę na szybko, chyba z 3 razy było tak blisko już zakończenia definitywnego tych działań i za każdym razem na ostatniej prostej, mówiąc tak kolokwialnie, coś się wydarzyło, tak? Albo to strona izraelska nagle zmieniła zdanie, albo Hamas nagle zaatakował ponownie, bo też była taka jedna sytuacja, także ja bym tutaj jeszcze na razie zbytniej, no chciałbym być tutaj w błędzie, natomiast jeszcze bym nie przywiązywał tutaj tak dużych nadziei, nie wiązał, może w ten sposób powiem, dużych nadziei z tymi deklaracjami. Jak one się zmaterializują, no to wtedy będziemy się cieszyć, no to tak naprawdę jest o 2 lata prawie że za późno, bo moim zdaniem tę sytuację można było szybciej rozwiązać. I tutaj nie obwiniałbym tylko i wyłącznie rządu Izraela za to, no bo równie dobrze Hamas mógł tych zakładników wszystkich uwolnić od razu albo o wiele szybciej i wtedy też by wytrącił bardzo poważny argument premierowi Netanyahu, a tak to premier Izraela no, tym między innymi argumentem dosyć mocno szermował i szermuje nadal. Tak, że my tutaj przede wszystkim walczymy o to, żeby odbić naszych obywateli, żeby zagwarantować bezpieczeństwo własnemu państwu, nic innego nas tak bardzo nie interesuje. No i tutaj oczywiście my na zewnątrz możemy to różnie oceniać, natomiast no, wewnątrz Izraela sytuacja jest zupełnie inna i to poparcie akurat w tym konkretnym aspekcie dla rządu izraelskiego jest bardzo duże.
A dziś, jakie są przewidywane scenariusze dla strefy Gazy w kontekście bieżącej dynamiki konfliktu izraelsko-palestyńskiego oraz uwarunkowań międzynarodowych?
Scenariusze są trzy moim zdaniem. Po pierwsze scenariusz związany z rozejmem, czyli faktycznie wprowadzenie władzy zastępczej dla Hamasu, bo ten rozejm ma to oznaczać. Jakąś misję międzynarodową, czy to dyplomatyczną, czy to nawet wojskową, zobaczymy. Bardzo trudno mi sobie ją wyobrazić. Natomiast uważam, że bardziej realistyczne scenariusze są dwa, czyli dalsza okupacja strefy Gazy przez Izrael, czyli ten rozejm będzie kruchy, albo wycofanie się wojsk izraelskich ze strefy Gazy i wtedy Hamas się odbudowywuje i za kilka miesięcy, czy może kilka lat nawet, mamy powrót do tego samego konfliktu, tylko że jakby nowy rozdział tej samej wojny. Ludzi ze strefy Gazy nie chce przyjmować Egipt, bo boi się, że że Bractwo Muzułmańskie, z którym w Egipcie się walczy, a Hamas jest powiązany z Bractwem Muzułmańskim, wróci do władzy w Egipcie. Nie chce tych ludzi przyjąć Jordania, dlatego że król Jordanii jest prozachodni, ale ulica nie jest. I więcej takich osób może spowodować destabilizację, kolejną wiosnę arabską. Nie chce tych ludzi przyjąć Izrael z wiadomych przyczyn, bo trwa wojna i rząd prowadzi raczej politykę dyskryminacji wobec tych ludzi. Ale powiem więcej. Palestyńczyków ze strefy Gazy nie chce przyjąć zachodni brzeg Jordanu, czyli autonomia palestyńska, dlatego że tam rządzi Fatah, czyli autonomia palestyńska, a tu rządzi Hamas. I Fatah sobie nie pozwoli na to, żeby jacyś ludzie, być może sympatycy Hamasu albo nawet jego członkowie, przeludnili zachodni brzeg Jordanu i zrobili z nim to samo, co w strefie Gazy, bo przypomnę, że Hamas obalił Fatah w strefie Gazy i rządził dyktatorsko. Stąd blokada morska, 2007 rok, początek blokady morskiej strefy Gazy, to było odpowiedź na to, że Hamas przejął całkowicie władzę w strefie Gazy w sposób dyktatorski, obalając swego sojusznika politycznego Fatah. Więc tych ludzi nie chce przyjąć nikt, więc jedyne, co można zrobić, to po prostu zatrzymać rozlew krwi i próbować jakoś mniejszymi krokami rozwiązać sytuację, przede wszystkim humanitarną tych ludzi. Uważam, że była bardzo duża szansa na to, żeby Palestyńczycy w strefie Gazy sami pokonali Hamas. Już mówię dlaczego. Dlatego, że w momencie, kiedy mieliśmy ten kryzys związany z ciężarówkami pomocy humanitarnej, to ludzie byli wściekli. Ludzie są oczywiście w bardzo trudnej sytuacji ze względu na wojnę, bardzo trudnej sytuacji humanitarnej. Ale Hamas kradnący ciężarówki żywności to już było coś, czego ci ludzie nie są w stanie znieść. I zaczęły się tworzyć milicje klanowe. Jedna z tych milicji, Popular Forces, rezydująca na południu strefy Gazy w Rafah, wytoczyła otwartą wojnę Hamasowi. I nawet mówiło się o tym, że IDF daje broń Popular Forces. Wystarczyło wtedy podpisać rozejm, to był właśnie lipiec, dać tym ludziom broń i niech oni sami pokonają Hamas. I może by się okazało, że w strefie Gazy wybuchła wojna domowa, ale oni sami by załatwili ten problem i sami się rządzili. I taki powinien być skutek. I w pewnym momencie Netanyahu zrobił coś karygodnego. Kazał zbombardować Rafę, czyli bastion oporu antyhamasowego. Nie wiem, dlaczego to zrobił i powiedział, że toczy się nowa bitwa o Gazę, która jest totalnym bezsensem, bo Izrael kontrolował Gazę i wcześniej wygrał bitwę o Gazę, więc to w ogóle to jest absurd, to co on zrobił, i ogłosił okupację strefy Gazy.
SFD świętuje 25 lat na FIWE. Największe targi fitness w Polsce. Zero nudy, maksimum wrażeń. 3-5 października w Nadarzynie.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.